Hej, siemano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Już nie przedłużając, losujemy, kto dostanie prezent z listy życzeń. Prezencior już podaruję po odcineczku, a będzie to Idali X X dwanaście. A więc nie przejmuj się, po odcineczku dostaniesz swój prezent. A więc tutaj na samym początku e, otworzę prezenciki, bo parę osób mnie prosiło, żebym właśnie otworzyła. No to zaczynamy. Wow, ile ich jest. Na samym początku mamy, coś mi się zlagowało. Wyjdziemy sobie, co tu ma-, mieliśmy. Mieliśmy takie oto ładne włosy, bardzo Ci dziękuję. Dalej kolejny prezent. Jest taka ładna kokardka. Właśnie za niedługo w ogóle zmieniam całego looka i tak dalej. Mamy tutaj ładne spodenki. Kolejna rzecz to... I znów się... A nie, taka spódniczka. Już myślałam, że się coś znowu zlagowało. Animacja, bardzo Ci dziękuję. Właśnie zbieram animację, a więc jest super. Tutaj mamy ładną sukieneczkę oraz bardzo ładne włoski. A więc na samym początku, na końcu odcinka powiem Wam, jaki jest kolejny konkurs. No i teraz przejdziemy do treści odcinka. Będzie to eksperyment społeczny. Wiem, że większość osób to już nagrała, ale postanowiłam, że ja też to zrobię. Dobra, a więc na samym początku poszukamy ludzi i będziemy się ich pytać, czy właśnie dadzą coś z listy życzeń. Ja się tutaj bardziej nastawiam na nie, no ale okej. Ja mam tak zlagowany telefon, że szok, a więc muszę najpierw wejść na profil, a potem dopiero na wiadomości z tą osobą. I oczywiście mam cały zlagowany telefon, no bo czemu nie? Okej, to już piszemy tutaj do niej. Dobra, wiadomość do pierwszej osoby wysłana. Teraz lecimy tutaj na kolejny czat, ponieważ tutaj nie ma za dużo osóbek. A właśnie, się dołączyła, a ja wyszłam. Dobra, teraz pójdziemy na plażę, stamtąd wybierzemy dwie osóbki, do których napiszemy. I wybrałam sobie właśnie, że cz-, do czterech osób napiszę i zobaczymy, jak to będzie. Też, żeby ten odcinek nie był za długi, bo ostatnio to tak, y, był długi, piętnaście minut, no nie jest to aż tak dużo, no ale ja wolę nagrywać tak po dziesięć siedem minut. Okej, tutaj zaczynamy. Y, tutaj ci dam grafka, bo widzę, że ty masz chyba mniejszy poziom. To właśnie nie bójcie się pytać, y, czy dam wam grafa, czy coś, bo jak będę mogła, to zawsze wam dam. Y, dobra, teraz zaczynamy. Tutaj do tej osoby mogę napisać.
Trzeci poziom to też, a więc tutaj ona nie będzie miała za dużo starcoinsów. Nie będzie mogła nam ich wysyłać, w sensie te prezenty z listy życzeń, więc idziemy dalej. Teraz sobie pójdziemy do klubu V I P. Okej, mamy już tutaj pierwszą osobę. O, do tej dziewczyny możemy napisać. Nie wiem, czemu ja mam tak zlagowany telefon. Choć jak rano sobie trochę grałam, to mi wszystko dobrze działało, a teraz lagi, lagi, lagi. Jeżeli podobają Wam się takie odcinki, to zostawiajcie łapki w górę. Jak będzie piętnaście łapek w górę pod tym filmem, robię kolejny eksperyment społeczny. Przy tym może z, już z jakimś zripem. Choć ja za dużo tych zripów nie mam, to może z jakimś, jakiejś Unii, coś takiego. Dobra, teraz idziemy do kawiarni. Za dużo osób, a nie, dobra, są osoby, tylko że mi się telefon laguje. W ogóle coś tam, yy, w ogóle właśnie coś tam tak pstryka i tak dalej. Nie wiem czemu. Choć u mnie w domu nic nie pstryka ani nic, no ale okej. Lecimy już do niej napisać, uczyłem się wczoraj. A, w ogóle ja już z tą dziewczyną pisałam. Mm. Z listy życzeń. Dobra. Napiszemy jeszcze tutaj do jednej osoby i czekamy, aż nam odpiszą. Lagi, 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 lagi. O, tutaj też dziewczyna piąty poziom, więc nie wyślę prezentu. No ale nic, dobra. Piszemy do kolejnej. Dobra, tutaj wysłane. Teraz czekamy, aż ktoś nam odpisze. To ja tutaj to przyspieszę, żeby po prostu nie marnować czasu. Tutaj już pierwsza osoba mi odpisała. Nie, bo nie mam Starcoins. A spoko. Dobra, to pójdziemy sobie na jeszcze jakiś czas i napiszemy do dwóch, trzech osób.
Wow, nieźle mi laguje telefon. Dobra, piszemy do tej osóbki. Wara od niego. Jezu. Jak tutaj się bitwy toczą na tym czacie. A ja mam lagi. Jestem ciekawa, ile to jeszcze potrwa. Dobra, jesteśmy już tutaj u niej na profilu i do niej piszemy, a ja znowu wyszłam, znowu lagi. Pięknie. Wow, Jezu, jaka tu się piosenka włączyła. Wow, słyszycie to? Dobra, czekamy, aż ktoś nam odpisze. A więc tak jak tutaj już widzicie, parę osób nam odpisało. A więc pierwsza, nie, bo nie mam kasy, okej. Tak się właśnie spodziewałam. Lagi, lagi, lagi. A więc już y, zobaczycie, jak wejdę na profil tej osoby. A więc na razie znowu nikt nie odpisuje, a więc to chyba by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. A, jeszcze bym zapomniała o konkursie. Wczoraj dostałam od dziewczyny sukienkę z V I P a, a więc zobaczycie ją na artbooku, który pojawi się może tak około dwunastej trzydzieści lub trochę wcześniej. No a więc co, do kolejnego odcinka, to pa!